Mamy bardzo wyraźny program dotyczący kwestii edukacyjnych, dlatego że koncepcja wychowania bezstresowego jest nam dokładnie obca i tą koncepcję chcemy w sposób zasadniczy zmienić.
Ale mundurków nie będzie.
Ja osobiście jestem zwolennikiem mundurków.
Ale tylko przez rok, czy do zmiany ministra?
Nie, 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 ale mundurki nie są najważniejsze. Najważniejsze jest przywrócenie autorytetu nauczyciela w szkole i zwiększenie odpowiedzialności uczniów. To nie może być tak, że nauczyciel jest bezradny wobec ucznia, że nie ma żadnych sankcji wobec ucznia. I w moim przekonaniu edukacja to nie jest tylko dostarczanie wiedzy, ale to jest przede wszystkim wychowanie i przywrócenie wartości wychowania w procesie edukacyjnym ma zasadnicze znaczenie. Ja myślę, że nie przypadkiem taką popularnością w Polsce cieszą się szkoły katolickie, bo rodzice mają nadzieję, że te dzieci nie, że tak powiem, zostaną w tych szkołach wychowane, a nie, że tak powiem, wyrosną na jakichś rozwydrzonych wyrostków. Więc natomiast ja jestem zwolennikiem zasadniczej przebudowy polskiego systemu wychowawczego, edukacyjnego, oparcia go na starych, klasycznych metodach, których wychowanie ma zasadnicze znaczenie. I wychowanie nie może być w sytuacji takiej, w której nauczyciel nie ma żadnych możliwości oddziaływania na ucznia, żadnych sankcji karnych, gdzie mamy przecież wielokrotnie do czynienia z sytuacją poniżania nauczyciela przez uczniów. Tacy uczniowie muszą być wyrzucani ze szkoły, muszą być jasne sankcje w stosunku do tych, którzy nie są w stanie podołać edukacji czy wychowaniu.
Tylko jaka jest alternatywa dla tych uczniów wyrzucanych ze szkoły?
No, a jaka jest alternatywa? Czy mają być zdemoralizowana cała klasa, czy tylko jednostki?
Tylko że demoralizacja tego jednego ucznia będzie pociągała za sobą konsekwencje, prawda?
Jeżeli się tego ucznia utrzyma w szkole, to będzie demoralizacja całej klasy. W związku z tym lepiej odsunąć jednego, niż żeby cała klasa ulegała demoralizacji.
To tak jak w
Ja jestem zwolennikiem stworzenia specjalnych szkół dla takiej młodzieży, w której będą szczególne rygory.
Więc chodziło właśnie o tą alternatywę, o której teraz Pan mówi.
Tak. Ale nie może być sytuacji takiej, że ucznia nie można wyrzucić ze szkoły, że nie można go zostawić w drugiej klasie, w tych pierwszych klasach na przykład. Pod tym względem jestem zdecydowany, czy jesteśmy zdecydowani na zupełnie inny model wychowawczy. Zresztą, żeby była sprawa jasna, my jesteśmy bardzo krytyczni wobec systemu gimnazjum. Ja sam, jak byłem posłem AWS-u, głosowałem za tym, ale dzisiaj w moim przekonaniu ten system się nie sprawdził i trzeba wyciągnąć wnioski. No, nie można tkwić w błędzie, jeżeli się ten błąd popełniło po prostu.